Odpowiedz mi na to nurtujące mnie już od jakiegoś czasu pytanie.
Tak. Nie, nie wiem.
Dzięki, pomogłeś mi.
Radio Rekord.
Jakie pytanie? <laughs>
A, pytanie jest to następujące. Skoro kot robi miau, miau, miau i on miauczy, kaczka robi kwa, kwa, kwa i ona ym, kwacze, kwacze, to dlaczego pies, który robi, nie hauczy?
Tak. Kwacze, tak. Hał, hał. Ale wiesz, że tylko polskie psy robią hał, hał?
Wiem, to można łatwo rozpoznać, który pies jest polski, a który jest niepolski. Nawet o, jak owczarek niemiecki jest polski, to też robi hał, hał, a nie łof, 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 łof. Jakoś tak robią zagraniczne psy.
Jak będzie...
Co dalej oczywiście nie jest odpowiedzią na moje pytanie, dlaczego psy nie hauczą, tylko szczekają. No proszę, proszę.
<laughs> Nie mam pojęcia. Na maturze tego nie było.
Słuchajcie, jeśli macie odpowiedź na to moje nurtujące mnie pytanie, to dajcie mi znać na rekordofonie trzysta osiemdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dziewięć. Dlaczego psy szczekają, robiąc hał, hał? Dlaczego one nie hauczą?
Ale czemu nie robią szczek, szczek?
Ja dzisiaj chyba nie pójdę spać.
And here's to you, Missus Robinson.
Rekord. Rodzime Radio.